Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w trzeciej części naszych podbojów Egiptu! Na początku ode mnie kilka krótkich zdań. Wiem, że była ponad dwutygodniowa przerwa od filmów. Chodzi mi o ten poprzedni film, który był wstawiony i zauważyłam, że przy ostatnim filmie było połowę mniej wyświetleń niż zazwyczaj. I jest mi bardzo przykro z tego powodu. Mam nadzieję, że osoby, które zaczęły oglądać tą serię, szybko do niej wrócą, ale na szczęście wiem, że jest stałe grono ludzi, którzy są zainteresowani tą serią, więc mam nadzieję, że zostaniecie ze mną. Na amen. Jeżeli ty oglądasz to i masz znajomych, którzy lubią Simsy, to poleć im tą serię, będę bardzo wdzięczna. Dobra, wystarczy. Trzeba zająć się misjami.
Okay, let's go.
Mamy czwarty dzień wakacji. Akurat się bardzo dobrze złożyło, ponieważ Rachel pojawiła się pragnienie zwiedzić piramidę. Ta piosenka nie może mi wyjść z głowy, odkąd ją zobaczyłam na TikToku. Ja tu stawiam piramidę, a ty znowu klepiesz bidę. Lecimy, nie śpimy, nie spać, zwiedzać, Boże, jak tu jest przepięknie, mówi Ola w każdym odcinku. <laughs> Jakby tak nie patrzeć, to chyba nie było takiego odcinka, w którym bym nie powiedziała, że jakiś krajobraz mi się bardzo podoba. Bo ciężko, żeby w tej grze coś się nie podobało. Okej, patrząc na ten grobowiec, to mniej więcej pamiętam, że tutaj będzie dużo pływania. Tak, no w końcu nazwa pustynnego oceanu zobowiązuje, prawda? Mamy kamienny klucz gwiazdy, który musimy włożyć do tej skrzynki. Ej, ale wiecie co najlepsze jest to, że ten grobowiec wygląda jak po prostu jak jakiś egipski hotel. I ona sobie normalnie wypoczywa w jakimś piramidowym basenie. No żyć nie umierać, naprawdę. No serio, Ja na to straciłam 2 godziny cennego czasu. Dlaczego nikt nie znalazł tego miejsca? A po czym ty wnioskujesz, że nikt go nie znalazł? Chyba mogli je ujrzeć tylko niektórzy poszukiwacze przygód. No tak. Jesteś wybrańcem, jak Harry Potter. Oczywiście, że tak. Chciałam powiedzieć tylko tyle, że ja pamiętam ten grobowiec i on mi się bardzo podobał. No patrzcie, jak tu jest... Jezus Maria! I oczywiście posążki. A ja... O! Jakie to jest ładne! Ja za ten relikt zrobię wszystko. Nie chcę aktualizować ochrony przed wirusami, wynocha mi! Jak mój komputer śmie mi przerywać taką cudowną rozgrywkę? Nie rozumiem. No jak tu jest kuźwa ładnie! A, tu jest kamienny klucz i możemy przejść przejściem, w którym nie ma pułapki. A tu nie ma żadnych drzwi, no naprawdę? Żałosne dwulicowe. Pułapki elektryczne. A to coś nowego. Hej, ten posążek jest trochę luźny u podstawy. No chciałabym go przesunąć, ale najpierw kazaliście mi go zbadać, co jest kompletnie bez... O! To naprawdę miało duży sens, że wcześniej nie było tych pułapek na ścianę, potem ja ruszyłam posążek, one się włączyły, tylko po to, żeby potem przesunąć to na ten przycisk, żeby je wyłączyć z powrotem. Fuck logic.
A co tutaj będzie? Też pewnie będzie się coś ruszać, tak? No oczywiście, że musi być symetrycznie. Znowu się włączyły pułapki, tylko po to, żeby się zaraz wyłączyły. No ktoś mi wytłumaczy, jaki to jest sens. No nie pchaj tego dalej, no coś ty zrobiła, to popchnęłaś to nie daleko. I otworzyły nam się kolejne drzwi. Jakie piękne ta różyczki, kuźwa, na wodzie, na pewno różyczki na wodzie. Jak się nazywa ta roślina, co pływa na wodzie? Ta taka, ta taraka, tata. O, hajs! Jaka to jest pułapka typu ogień. Ej, a spróbujmy przekroczyć. O! Możemy sobie zrobić dzisiaj odcinek, w którym będziemy próbować przekraczać wszystkie pułapki. Zamiast badać je, to będziemy je spróbowali przekroczyć bez podjęcia próby ich Boże, nie mogę się wysłowić dzisiaj. Może dlatego, że jest 22. Ej, bałam się, że tu będzie taki korytarz, wiecie, jaki zawsze jest i że tu będzie sarkofag na końcu, ale na szczęście nie. Ej, a możesz w to wskoczyć? W sumie to nie wiem, po co mam to zrobić, ale zrobię to dla fabuły. Ona wyglądała, jakby czerpała z tego przyjemność ze stania w tej parze, a potem nagle stwierdziła, że jej się nie podoba. Kończą nam się wakacje za jeden dzień, ale nie martwimy się tym, bo kupimy sobie kolejne wakacje. I ciekawe w sumie, na ile będziemy mogli teraz pojechać do Egiptu. O, szlif diamentu. Właśnie czekałam na studnię. Byłam bardzo ciekawa, kiedy będzie studnia w końcu do nurkowania. W końcu to oceanowy grobowiec, to musi być też studnia, ale w ogóle jaki ona ma kolor ciekawy. Ej, dobra, tu jest jakiś przełącznik i na razie chyba nie chcę tego przesuwać. Może na to nastąpimy najpierw. Okej, czy w ogóle jest sens to przesuwać? W sumie nie wiem, możemy sprawdzić. Najwyżej się po prostu cofniemy na tamto. Mamy torbę pieniędzy, więc możemy to z powrotem pociągnąć tu. Gra mi się lekko zacięła, muszę zapisać. Znowu mi się zacięła gra. Co się dzieje dzisiaj? Znowu się zacięła gra, no co się dzieje, halo? Ja coś czuję, że zaraz mi się gra wyłączy i będzie Coco Jumbo do domu. O, dobra, odcięło się. Teraz pytanie, na który ten przycisk mam przenieść posążek, bo ja nie wiem, trzeba będzie to jakoś sprawdzić sensownie. To zapewne będzie po prostu otwierało te drzwi i tu będzie jakiś skarb pewnie. Mamy wazę i dwie torby pieniędzy. Dobrze. I mamy tu jeszcze dziurę w ścianie. O, Rachel jest zbyt zmęczona, żeby dalej ogarniać rzeczy, więc musimy sobie rozłożyć namiot i się przespać. Dobra, wróciliśmy ze snu. Nie przespałam jej zbyt długo, bo stwierdziłam, że i tak niedługo wracamy do domu, więc nie ma to żadnego sensu. Ile trupów! Ten entuzjazm nie był tutaj bardzo konieczny. Zabrzmiało to, jakbym się cieszyła z ich nieszczęścia, a tak nie jest. Ktoś tu ewidentnie nie mógł się zdecydować na kolor płytek, jak urządzał ten piękny grobowiec. Tu leżą jakieś rzeczy, ale czy tu są jakieś pułapki, bo te strzałki nie wiem, co one w ogóle mają imitować. Ja nie wiem, nie rozumiem, ja nic nie rozumiem z tego. Szczerze, nawet jeżeli w coś wpadnę, no to wpadnę. Trudno, ja chcę zebrać hajs. Nic innego się dla mnie w tym momencie nie liczy. Dziękuję bardzo. Otwieramy te tajemnicze drzwi, które tu są. Ło kurde, ale mi zarąbało obrót. Halo, stop! Stop! Nie wyłączaj się! Dziękuję. Horus z niebios. O, to może być bardzo ładny artefakt. To wygląda, jakby też były jakieś drzwi i może są, jak sobie naciśniemy na ten Przełącznik. Zero sarkofagu jak na razie. Naprawdę zawiodłam się, ale nie mów hop, zanim przeskoczysz, bo może się jeszcze coś pojawić ciekawego. O, tu są jeszcze jedne drzwi. Zdziwiłabym się, gdyby było inaczej. Jak chamsko zgnieciony przez skałę! O mój Boże, ej, to jest ewidentne zbezczeszczenie zwłok. A raczej nie zwłok, w sumie tylko kości. O! Oho, ho, ho! To wygląda jak coś, co będzie sarkofagiem. Podoba mi się! A to jest spore zaskoczenie, że to nie sarkofag, tylko drzwi. No nie powiem, jestem naprawdę trochę zdziwiona. Sprawdzamy najpierw, czy nie ma żadnych ukrytych drzwi, ani pułapek, ale no pułapki to mamy raczej tutaj odkryte. O, jednak coś jest. A! Pułapka tu była! Ło, jak ty to ominęłaś? Skubaniutka naokoło poszła. Nawet, że mnie zdążyła zastopować. Zbadaj dla świętego spokoju, bo ja potem pewnie zapomnę o tym, że ta pułapka tutaj jest. O, tu też jest pułapka. Teraz musimy popchnąć ten. Jaka debilka, ja nie wierzę. Mamy tu jakąś studnię, w którą możemy wskoczyć? No właśnie tak średnio bym powiedział. Średnio bym powiedział. Średnio. Ej, nie ma nic. Nie ma żadnej studni tu blisko. Ja muszę iść na samą górę. Czyli skoro tu się pojawił przełącznik, to rozumiem, że tu muszę zrobić to samo. Aha, no to ma sens. Zobaczymy, co będzie za tymi drzwiami. Zbieramy dwie torby pieniędzy i skrzynkę. O, słój gliniany kota. Zostało nam 1,5 godziny wakacji, więc naprawdę jest lipa. Nie ma tu żadnych innych drzwi. Nie ma. Sprawdźmy jeszcze, co ta dziura w ścianie będzie robić. A, antyczne monety. Czemu w tym pokoju praktycznie nic... A, okej, są drzwi. Sorry, sorry, już myślałam, że nic nie ma. A, i jest dziura w ścianie. Że tak zapytam, czy ty się cieszysz z tego, że uruchomiłaś 4 elektryczne pułapki? Co? I to obstałem, że wyłączy pewnie te pułapki. Aha, wyłączyło tylko po jednej stronie. Szybko robimy powrót do Egiptu i zaraz do was wracam. Witam was serdecznie ponownie. Wracamy do naszego grobowca. I teraz przechodzimy przez te drzwi. Wow! To jest naprawdę bardzo majestatyczne. Ile na to musiało pójść hajsu? Kto to zbudował? Poplułam się aż z wrażenia. <laughs> Pytanie, czy tu nam coś zostało? Tak, musimy się potem tutaj wrócić do tego pokoju, kochani, żebyśmy o tym nie zapomnieli. Znaczy raczej, żebym ja nie zapomniała, bo wy jak to obejrzycie, to ja już będę po nagraniu tego odcinka. Tu są jakieś posążki dwa. Co one robią? Aha, nie robią nic. O, a tu prześwitują schody! Spoiler jest! Łe! Dobra, patrząc tak w sumie po ścianach, to nic tu za bardzo nie ma. Naprawdę, nic tu nie ma. Jest tylko ta jedna skrzynka na cały pokój. Nie ma nic więcej. Jestem w szoku. Klucz do serca wodnej świątyni. I włączyło mi to pułapki. I ja mogę teraz pójść tędy. A tędy już nie mogę, tak? A tędy wyjdę gdzie? Nie wiem. A to spróbuję przekroczyć, bo nawet innego wyjścia za bardzo nie mam.
Ona po prostu jest niesamowita. Dobra, tu się wracamy. I dziura otworzyła nam drzwi. Kolejna skrzynia. Ej, bardzo dużo jest w tym grobowcu przepięknych pomieszczeń, to po pierwsze. I dużo skrzyń. Dobra, wracamy się. Idziemy po tych schodach. Jestem ciekawa, jaka będzie druga część tego grobowca. Mam nadzieję, że będzie tam coś ciekawego i będę miała w końcu jakieś potężne questy. Na razie mi się wydaje, że w Egipcie nie było ciężkich zadań. Ale za to, jeżeli mam coś powiedzieć o naszej rozgrywce w Chinach, to naprawdę jestem zdziwiona ilością zadań tam, takich, które serio wymagały ode mnie tego, że ja się powinnam zastanowić. Ja w ogóle zapamiętałam Chiny jako łatwe, jako takie, które nie mają dużo ciężkich zadań, a się okazało, że jest kuźwa zupełnie na odwrót. Nie wiem, jakie są wasze odczucia, ale wow, i to już koniec. Ej, tu są owoce, które w ogóle XD, że one nie mają owoców. Owoce bez owoców. Jakby to jest w ogóle możliwe. Ej, to urosło. Było, mogę to zebrać. O Jezu, o Jezu. Szkoda, że ogrodniczką nie jesteś, to może byś to zasadziła, ale ogrodniczka to z ciebie akurat żadna. Czy coś tu jeszcze jest? Tu będą jakieś ukryte drzwi zapewne, tak. Jezus Maria, co za los na loterii! Boże, Dina Caliente to by się po prostu przeżegnała tutaj. Przecie to drzewo pieniężne jest. Drzewo z pieniądzów. Teraz możemy sobie iść tutaj, bo tutaj też coś jest. Ciekawe, co będzie tu, jakaś skrzynia pewnie. Same antyczne monety. Ej, naprawdę bardzo przyjemny i bardzo luźny grobowiec. Tylko mnie wkurza, że to jest na tym wzgórzu i cały czas mi tak po prostu się oddala. I co w tej skrzyni będzie? Sprawdźmy. Sztabka miedź. Ej, rozwala mnie to, że tutaj randomowo... O nie, o nie, o nie, o nie, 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 nie! Wiecie, co ja myślałam? Że tu jest pułapka. A to po prostu się pojawiło koło zębate, przez to, że tu latały motyle, o których chciałam też opowiedzieć. Mamy ostatnie drzwi do sprawdzenia. Jezus, jak ja nie lubię takich rzeczy robić. Jak to popchnę tu, a tutaj się obrócę i tu stanę. Nie, ale bez sensu w sumie. Doszłam do wniosku, że musisz to popchnąć. Wiem, czekaj, popchnij jeszcze raz i teraz tędy musisz pociągnąć. No nie, dobra, chwila, jednak zrobiłam to głupio. Teraz tutaj popchnąć z tej strony i teraz stąd musisz pociągnąć daleko. Tak, go girl! I otworzyły nam się drzwi kolejne. Takie!
Oh my God, bro. Oh, hell no.
Ej, czajcie, że idealnie w momencie, kiedy się pojawił ten sarkofag, to mi zegarek wybił 23. In nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Czy to jest ten cały błogosławiony sarkofag, w którym będzie Raimund Rodiek Hare albo jakiś jego piękny poplecznik? Jezu, nie, ja się boję. A weź oglądaj, podziwiaj najpierw to. Ja się muszę odsunąć od tego komputera, bo ja zaraz dostanę zawału. Święta Trójco, jedyny Boże, Matko jedyna, Przenajświętsza.
Ty, ale czekaj.
Czekaj!
Zawsze muszą być jakieś straty. Przez to, że się wystraszyłam tego, to odpadł mi paznokieć. Ale spokojnie, to idę na następne, więc przyżyję jakoś to. Ja chcę jeszcze raz! Dawaj jeszcze raz. Może on po prostu za pierwszym razem mnie nie wyłapał, że ja tu jestem. Ej! Za drugim razem coś znalazłaś. Ej, myślę, że to jest bardzo egzotyczna opcja i ciekawa jestem, czy tam ktoś będzie i ktoś cię zaatakuje w środku. Ale jeżeli już tam śpisz przez taki czas, to raczej nic ci nie będzie. Powiem tak, tego nie było w moim bingo na ten odcinek, że ja będę w sarkofagu spała. Teraz możesz sobie zjeść, dokładnie. I tutaj na terenie tego pomieszczenia mamy do otworzenia 3 skrzynki. Ciekawi mnie w sumie, czy to będzie już końcówka misji, czy jeszcze się coś będzie w niej działo. Ej, ta gra mi się naprawdę dzisiaj bardzo potężnie zacina i nie wiem, czym to jest spowodowane, ale zaczyna mnie to lekko stresować. Zbieramy sobie relikty, tralalala. Jest ten relikt życia, który możemy dostarczyć. Ej, kochani, jesteśmy pod moim ulubionym domem z dostawcą lokalnych warzyw. Ja po prostu sobie odbieram moją nagrodę za to, że ja jestem taka super i zbieram ci relikt. A, bo to jest dopiero drugi relikt, dobra. Sądzę, że kupiec reliktów z miasta zna położenie ostatniego reliktu. A, to ja się z tą panią kupczynią <laughs> kupczynią dobrze znam, więc ona na pewno mi od razu zdradzi, gdzie jest ten relikt. Typiara sobie stwierdza, że ona mi nic nie powie, dopóki ja jej nie dam żreć. Ja cię dobrze rozumiem, że lubisz se pojeść. Panie Hawas, Hananas, Ananas, ja bym potrzebowała szormę kupić. Ej, czemu tego nie ma na liście? Nie gadaj, że ja to muszę ugotować. Ja się muszę nauczyć tego gotować. Nie! Ja nie umiem, ja nawet nie mam w bazie wypadowej kuchenki. O czym ty mówisz? Dobra, widzę, że w miarę ci to sprawnie idzie, ta nauka, więc zaraz ogarniemy. Ja mogę tutaj wejść i ugotować komuś do knajpy, a nie masz też kuchenki tu. To jak ja mam tu ugotować? Przepraszam bardzo, mam komuś bić na chatę? Ja sobie jeszcze sprawdzę, czy u mnie w bazie na pewno się tego nie da ugotować, ale raczej nie sądzę, żeby dało się to zrobić bez kuchenki. No nie, potrzebna kuchenka, no wiadomo. I ja u niego to zrobię. Najwyżej mnie wywali z chaty, pewnie mnie wywali. On nie powinien mnie wywalać, ponieważ to dotyczy grubszej sprawy, o którą on mnie prosi, żebym ja mu wykonała to zlecenie, więc on nie powinien się do mnie czepiać w ogóle. Proszę mi pozwolić zrobić jedzenie. No nie! Nie! Ja to robię wszystko dla ciebie, no! Ty na mnie paluchem wskazujesz. Grubym paluchem. To dziecko mnie upomina, że ja się zachowuję niewłaściwie. A ty co?
A ty wszystko robisz niewłaściwie.
Dobra, będę gotować jako krasa przy wodzie. Tu sobie postawię kuchenkę, tu będę gotować. O. Błagam, powiedz, że przez te kilka godzin coś się zmieniło. Nie chcę rozmawiać. I masz w sprzedaży to danie, o które ja cię proszę. Błagam.
Nagle jest dostępne, tak? Ja się tak męczyłam, narażałam swoje życie i godność, żeby się teraz dowiedzieć, że to było w sprzedaży. Masz to i nażryj się, baba głupio tusta. Wejdź do piramidy wiatru, znajdź relikt wieczności i zwróć go Simowi. Kolejna piramidka! Jezus, ale ekstra. Słuchajcie, zaczniemy sobie tą piramidkę. Gdzie ona jest? To jest ta ogromna. Wyczuwam tutaj potężną ilość mumii. Oj, tak. Ej, właśnie sobie w ogóle coś przypomniałam, słuchajcie. Przypomniałam sobie to, że zostawiliśmy w bazie wypadowej niezabrany namiot. Ej, gdzie jest mój namiot? No, szlak mnie trafi. Szlak mnie trafia, chcę się wyć. Ja się popłaczę, ktoś mi ukradł namiot. Co za po prostu złodzieje, kradzieje w tym Egipcie. Głupie Araby, kuźwa. A w dupie mnie pocałujcie, kupcie se własny namiot, nie będziecie ludziom kraść. Uczciwym obywatelom, kuźwa. A, przepraszam. <laughs> Przepraszam, zagalopowałam się. Przepraszam, że wyzwałam was od złodziei i od Arabów, złodziejów, kradziejów. Okazało się, że mój namiot się znalazł w stanie nienaruszonym. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Ej, ale się cieszę, będziemy mieć tutaj taki duży quest, że coś czuję, że tutaj spędzimy przy tej piramidzie bardzo długi czas. Ale najpierw to ty się wyśpij w tym namiocie, który myślałam, że mi skradziono. No to musimy najpierw wejść i liczyć na to, że w środku będziesz miała miejsce, żeby go rozłożyć. O, jak fajnie, kościotrupy na początku. Tylko ja bym tu chciała miejsce na rozłożenie namiotu, a nie mam. Tutaj coś jest i to wygląda, jakby to było czymś naznaczone jakąś pułapką, ale chyba nie jest. Ej, nie mogę tu postawić, no ej, dlaczego tak? O, ej, tutaj mogę. Dobra, wracamy już wyspani i musimy obczaić, co tu się robi. To się przesuwa. Tak od razu się już otworzyło? Przez jedno poruszenie? Czyli ruszają się tylko te dwa posążki. No dobrze, jakbym pociągnęła ten, to co się stanie? O, i co my tu mamy w środku? Jedzenie suszone. Tu włazimy, zbieramy ten gliniany słoik. 8 jedzenia wysokiej jakości. Spoczko. Ło, to jest jakiś wąż! Piękne. Co? Ale dlaczego zero? Nie no, szczerze, zawiodłam się. Tu mamy, co mamy, tu mamy. A tu mamy drzwi, które są zasypane, więc tędy raczej nie przejdziemy. O, jakieś przejście inną stroną widzę. A, właśnie, czyli tędy musimy przejść, żeby zdobyć ten klucz, który leży tu. To jest sprytne. Tutaj jest kolejny klucz, ale po co jest kolejny klucz? Nie wiem, mam wrażenie, że od zawsze, kiedy przechodziłam te grobowce, to zawsze tych kamiennych kluczy było w nadmiarze. Czyli tak się bawimy. W porządku, tak się chcecie bawić. Taka jesteś, chodź na solo. No i wyłączy się to? To dla mnie też nie miało żadnego sensu, że to się tak zrobiło. Byłoby ciekawie, gdyby nie dało się tego wyłączyć. Myślę, że to naprawdę by było bardzo interesujące zjawisko. Idziemy tutaj wsadzić ten klucz. O, strzałeczki! Dobra, ukryte drzwi najpierw badamy. I mamy tutaj skrzynkę i dziurę w ścianie. Co jest w dziurze w ścianie? Przełącznik do pułapek. No i ekstra. A tu mamy skrzynkę z skamieniałą limonką. Uuu, tutaj dużo ludzi pewnie zginęło. O, drzwi są, drzwi są, drzwi są. Ale najpierw musimy popłakać nad wszystkimi nagrobkami. O, I mamy dziurę w ścianie. A właśnie miałam mówić, czy to ma znaczenie, nad którym nagrobkiem się popłacze. Czyli jednak ma znaczenie nad którym, bo nie wszystkie uruchamiają tą dziurę. Relikt warty 200. Teraz mamy kolejne drzwi. O, tego się nikt nie spodziewał. Ale znowu ten grobowiec wygląda na taki biedny, w którym... Aha! Co tu się stało w tym momencie? Masz się otworzyć, kurwa, bo jak nie, to cię p***nę z buta! Ej, ale co to w ogóle jest, że ja tam wchodzę i to się zamyka? Aha, znowu się zamknęło. Ej, nie, to jest jakaś... To jest specjalnie zrobione. Tam coś będzie. Ja się mogę założyć. Ja dostanę palpitacji serca przez tą grę. Ta gra po prostu mnie nie oszczędza. Nigdy mnie nie oszczędza. To było podpuszczenie mnie do granicy po prostu stresu. Raz się masz otworzyć. Dziękuję. Nie, no ja się zestresowałam bardzo, tam nic nie było. Bierzemy sobie ten słoik i idziemy dalej. O kurczę, bardzo spora przestrzeń i w sumie to ładna. Na początku zaczęłabym może od popłakania nad wszystkimi szczątkami, bo to jest zawsze dobry pomysł. I w tym przypadku nic to nie dało. Kolejny gliniany słoik. Spróbujmy to ruszyć. A nie, nie ma sensu w sumie, bo to trzeba najpierw rozwalić ten stos. O, no i ekstra, drzwi się odblokowały. Tutaj jeszcze jest ta dziura w podłodze, która pewnie wyłączy nam pułapki i odblokuje nam tą dziurę w podłodze. Tak, dokładnie nie myliłam się. O, to pomieszczenie mam wrażenie, że pamiętam chyba mniej więcej, że tu będzie chyba jakaś O, jednak nie. A bo tu są dziury w ścianie. Dobrze, a tu są jakieś pułapki, bo to jest tak oznaczone dziwnie. No niby nic nie ma. Ale obstawiam, że ta będzie pewnie jedyną, która działa. Tak, no nie bez przypadku jest oznaczona na zielono, a zielony to jest kolor pozytywnej energii oczywiście, więc musiałam się do tego zastosować. Boże, jakie w ogóle paskudne drzwi, jak z jakiejś po prostu piwnicy. No szczerze, to w sumie jesteśmy w piwnicy Ameryki, to ja nie odkryłam w tym momencie. O, jakiś nagrobek chyba bardzo wybitny. Ten różowy flaming w rogu. Nie no, ekstra. Tutaj coś to da, coś to da. O, troszkę przewidywalne i coś czułam, że tu coś będzie. A chwila, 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 tu jest jeszcze niepozbierana miedź. O tak, jeszcze więcej, jeszcze więcej tych pomieszczeń mi tu dajcie. Czy ja mogę tu rozłożyć swój namiot sułtana? Myślę, że chyba się powinien zmieścić. A mogę chociaż zwykły namiot tu umieścić? Z tym zwykłym namiotem jest o wiele łatwiej, powiem wam. On się mieści w większości grobowców, a ten sułtana niestety nie. Dobra, od czego by tu zacząć? Tu trzeba te pułapki poprzestawiać. Posążki są tu. Tu nie ma chyba żadnych drzwi, pułapek też żadnych nie ma, tylko chyba te na środku co są. Ale podejrzane jest to, że ta jedna pochodnia się nie świeci i ona nic nie robi. To mnie tak trochę zastanawia, ale chyba nie ma tutaj się czego doszukiwać za bardzo. Teraz żmudna praca polegająca na przesuwaniu posążka.
Jak ja to uwielbiam robić po prostu. No i jeszcze jeden. Dobra, włączył się teraz ten przycisk. Odblokował drzwi i tutaj co zrobił? Okej, czyli kończąc, to tutaj mamy jeszcze dwie pary nieotwartych drzwi, które są jeszcze nieodblokowane, więc na razie musimy się zająć tą przestrzenią tutaj. Usuń tą stertę gruzu. Okej, są jednak drzwi faktycznie. O kurde, czyżby to jakieś kobitki poumierały? Bo o, ta jedna urna jest ładniejsza od wszystkich. To musi coś znaczyć. Boże, ten grobowiec się nie kończy. Dlaczego tu z każdej strony jest tyle drzwi? Matko jedyna. O, tu są pułapki. Tędy idziemy sobie tak naokoło. Tylko błagam, nie wejdź w te pułapki. Proszę cię, pójdź tak, jak ja ci każę. Bardzo pięknie to zrobiłaś. Po co tego tu jest... To se poszłam dalej. Czemu tu jest tyle pomieszczeń? No ja tego nie skończę nigdy. Jakieś pułapeczki, chyba nic nie ma. I tu sobie zbieramy antyczne monety. A co będzie tu? Kolejne ukryte drzwi, jakby wciąż było ich mało. Dobra, jeszcze tu musimy wejść. Rozwalić ten gruz. Tu przestawić Jezu, dlaczego ja mam to robić? Za jakie grzechy w ogóle? No i dziękuję. To chwila, co tu się otworzyło teraz? A te się otworzyły. Dobra, w sumie spoko. Ale wrócimy się tam później, bo tu nas czekają kolejne jakieś dziwne przejścia. I dwie pary drzwi na nas czekają. Boże, jakie to jest obskurne! Ej, czy ten kibel albo ta wanna nam coś dadzą? Czy wanna coś dała? Wanna nie dała nic. Dobrze, ale dał coś kibel, który zasłaniasz swoją suknią. I mamy tam całą torbę pieniędzy. No i fajnie. Ale mieć kibel w grobowcu to jak na loterii wygrać. Naprawdę. Ej, naprawdę. Ja się już pogubiłam, gdzie ja się znajduję. Poważnie. Ale toreb pieniędzy nigdy za... Co tu się stało? O Jezus, czemu nie możesz? A, jesteś przemoczona. Jedna para schodów do góry, druga na dół. Tam jeszcze mamy to pomieszczenie. Tutaj jeszcze mamy dwie pary nieotwartych drzwi. W ogóle, co się tu dzieje? Czemu tego jest tak dużo? Może dlatego, że to jest wielka piramida, która wymaga troszeczkę większego od nas zaangażowania. I na tym etapie ja chyba ten odcinek zakończę, bo wydaje mi się, że ta piramida będzie dobra na kolejny odcinek, żeby ją dokończyć, bo coś czuję, że nam przy niej bardzo długo zajdzie. Koniecznie subskrybujcie, lajkujcie i takie tam. Zapraszam Was serdecznie na Discorda, gdzie na bieżąco informuję o nowych odcinkach, także gadamy sobie na temat Simsów, a także do dołączenia do grona wspierających, jeżeli chcecie, aby moje filmy były dla Was dostępne nieco wcześniej. Życzę Wam smacznej kawusi, chociaż pora niepasująca, i widzimy się w kolejnych Simsach. Cześć!